Wino mszalne. W ogóle te odcinki mają...
Re, reszt, resztki z ten, z mszy niedzielnej.
A. Dobra. Płyniemy dalej. Co to za mapa jest?
Dark Deep.
Znowu to... Nasz Nemezis z poprzed...
O dobra, Radziu, to kieruj ty. Chodź, chodź, chodź.
poprzedniego odcinka.
Tak. Ha, chodź, idź kieruj sobie.
Eee... No to jest nudne, no ale dobra. I tak powiem ci, że kierowanie, kierowanie jest nudne jednak.
Nie obchodzi mnie to. No, takie średnie.
Jak miałem większą akcję, jak tam biegałem po tym statku. Dobra, odpal.
E, a co, nie odpaliłem?
Nie?
Aha, dobra, sorry.
O.
Dobra. No.
No i bot by świeciły do przodu, też by było super, nie do tyłu.
Aha, to też jest jakiś plan na życie. Swoją drogą.
Ach, i chyba próbujemy uleczyć, co? Nie mylę się? A nie, on tam leczy.
A, działa radar mam też, sprawdzę, dobra. E, Tyn, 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 tyn. Tutaj w lewo w tą szczelinę nie ma sen-, nie ma sensu spływać.
No wreszcie mi świeci, wreszcie.
No w dół.
Jak świeci do przodu. Dobra. Jaki mieliśmy rekord?
Pod trzy tysiące.
Hmm. Hmm.
dwa tysiące osiemset, coś takiego. Po dwa tysiące dziewięćset już podchodziliśmy.
A ty, jak sam grałeś, gdzie byłeś najdalej?
Ja trzy koła, trzy, pięć, pięćdziesiąt dwa, czy coś takiego.
Hmm. Ja nie pamiętam.
Tylko że ja takie łatwe mapy miałem dosyć. E, tu w lewo.
No, najgłupsza była.
Bo w prawo jest ślepe.
Nie ma jaskinki.
No mów, mów. Nie, nie ma nic na razie. Nie, nie ma nic. Dole, un, dos, un, dos.
Mm-hmm. O nie, grupa spłynie. Taki oblech.
E, w lewo, w lewo, w lewo, bo prawo jest ślepe.
Znowu ślepy. Co się dzieje?
Tak. O kurde, mać, ty czekaj.
Czemu my giniemy? Co się dzieje? Co to się odwala?
E, dobra, tu nic.
Eee, co tam, co tam, co tam na dole jest? Co tam na dole tam jest? Co to jest?
Nie wiem. Dobra, ja, ja łatam. No idź, medyku, do Redoxa, ty jakiś pajacu.
Co to było? No, to już jest... O Boże, co to jest?
Aha, ty, co to jest?
Śmietnik.
O, zajebiście.
Nie, znowu to ośmiornica jest, jaki chana.
Mm.
Dobra, czekaj. Gdzie są dziury?
Dobra. No, muszą być gdzieś dziury. O Boże, co tu się dzieje?
Są, są, są dziury.
O Jezu, wytrzesz się. Chcę zerwę ma downa, zobacz.
Oho? No, no tak troszkę.
Dobra. Czy żadnej jaskini tu nie ma?
E, to ci powiem, że nie wiem, bo trzeba naprawiać. E, czekaj, na szybciucha ci powiem, czy jest gdzieś jaskinia. Nie, musisz w lewo płynąć, bo tu jest ślepe i jas jaskini na razie nie widzę. Mm, dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj.
E, czemu się topię? Kurwa.
To topisz się?
E, panie, ale tu wszystko się wszystko tonie. Co to, co, co to ma być?
No widzę. No bo sprawdzałem na sotarze, czy ten, czy jest gdzieś jaskinia.
Tak, otóż.
Dobra. Tu nic nie ma. Dobra.
O Boże, chyba sens.
Ja pierniczę, no kurde, no żeby cię... O.
Lecz, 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 ja tam spykam.
Dobra. Czekaj, na razie będzie łatał dziury tak, żeby się woda nie wlewała.
No ale te tam szybko się uszkadzają. Pewne dziury.
Mhm.
Do mnie chodź napraw tę dziurę, bo się topię.
No widzę, naprawiam, naprawiam. Aha, ty, a można trzymać i a nie klikać co to jak debil taki. Kurwa. Czekaj. No klikaj! Ja dupia.
Nie, nie, no co to ma być? Ja się pytam, proszę państwa, co to ma być?
Czekaj, jakaś macka znów jakaś. Dobra, czekaj. Eee...
U tego barana się dziura jest.
Ta.
O Boże, co to jest? Zaraziło mnie coś.
Eee, medyk, debilu!
Nie, medyka nie bierzemy tym razem. Medyk jest beznadziejny. Lepiej wziąć walczącego i majstra.
Tak, bo medyk, tak ci powiem, że niby jest, ale tak gówno daje.
Ja.
Momentalnie. Ty, jakiś mam afekcję jakąś.
No ja też mam infekcję.
Kolej to dziwnie zabrzmiało, afekcja, no dobra.
Infekcja. Hm.
Infekcję, o. Mm. Infekcję jamy ustnej? O.
Mm, aha, dobra, tutaj się pojawiła.
Naprawcie tam. Tam ci życie gdzieś brakuje nam jeszcze. Jaskinia jest w końcu.
Dobra, mam już. Aha, gdzieś jeszcze dwa życia brakuje. Aha, dobra.
Woda się leje.
Już mam. Dobra, mamy wszystko.
No nie, przez to diabelstwo mam dwa życia mniej. Nie dość, że mam jedno życie mniej, bo zginąłem.
Dobra. O kurde mać.
Aż tu wparzyli.
No, wjazd na chatę.
Wparzyli, zrobili porządek. Koniec imprezy.
Wiecie, że jest koronawirus? E, dobra.
Wow.
E, tu płyniemy. O kurde, ślimaka sam to tak nie bardzo.
O, wyleczyłem się jakimś cudem.
Aha, ja jeszcze nie. Kurde.
Tyk. A i tu nigdy nie przejdę, dobra.
Medyk to jest taki mój frajer. On bierze za mnie te.
Bierze na, bierze na klatę.
Jo. O kurde mać, ty. Te ślimaki, one coś... Kurde, ja ginę, ty.
Co się stało? Co to jest?
Hmm. Nie wiem, ale zjada.
Puść to, puść to, puść, wypluj. Wypluj.
Zjada. <laughs> Wypluj. Hmm. Dziękuję. Ja mam tylko siedem żyć maksymalnie. Ja dłupię.
Właściwie ja się wyliczyłem, jestem podobny.
Ja i ten ślimak.
Dobra, to już wszystko.
Tak?
Dum, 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 dum. O nie.
No, nie wszystko.
Masz tu jest.
Tu, tu jest jeszcze armia ślimaków.
Gdzie? Armia. Dobra.
O kurde, ty jakiś... Jakiś śmieszny zwierzak. Chodź, Radziu, tutaj. I tu.
Gdzie?
Tu, gdzie, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, bo tam jestem.
Chodź, tu. Ja, tu musisz wejść, wejść, znaczy się. Chodź, tu jestem.
A gdzie mam wejść? Gdzie?
Tu.
O, no, no jesteś, no i co, widzę, widzę, no.
No tu, tu. No i tu. Widzisz tu. Już tu i tu jest armia ślimaków.
No.
Masz kotlety zjedz.
A co tutaj?
Życie.
No tylko ja nie mogę więcej niż siedem.
No, ale zawsze coś. A jak będzie cywilizacja, się uleczysz u tych mieście.
Tak.
W wiosce się uleczysz. O.
Tak? Dobra.
Tak, tak, tak.
To ja wracam już na naszą łajbę.
Wracamy na naszą łajbę. Jeszcze... O. O kurde.
Nie, na tą chorobę taką dziwną, śmieszną. Dobra, łódź mam pięćdziesiąt. Głębokość. Jaką mamy? tysiąc trzysta kąsików mamy, to elegancko. Dwa i pół prawie mamy głębokości.
Dwa i pół fatonsów, jo? Faton.
I ja.
Dobra. Ale będzie prawdopodobnie hałuc, hacienda będzie jakaś?
Włączać?
Ty, to jest dłużej niż poprzednim razem. Tutaj żyjemy. Światełko.
No. Aha, światło, dobra, sorry, sorry, już.
Światełko.
E i W, dobra.
O. Nie wiem, czy sobie będziemy sobie poprzestawiać klawiszy. Przyspieszanie na shifta sobie ustawić. O, patrz.
Nie wiem. Ej, jaki fart. Ej, fajnie. Elegancko.
No dobra. Idziemy.
A ty masz ten, siekierę.
Mam. Dlatego ja, ja tworzę właśnie to jedzenie tworzę.
Mm. Ale to wtedy przez ciebie nie mamy pieniędzy.
Mamy.
Aha, są pieniądze też, nie?
Poczekaj. On dropi.
O kurde.
O nie! Pożeracz. Pożeracz światła. To jest. O. Myślałem, że mi, myślałem, że, myślałem, że mi pożer tego. Asad. Ała. Ała. Zabij to, zabij to, bo ja tu jestem.
Dobra, już.
Dobra. Tyle, musi taki fan.
Ja pierniczę, jaki tu jest rozpierdziel, nie?
Może kupimy sobie coś wreszcie.
O, może.
Chociaż na, ty, na bota nam nie stać na bota. Kolejnego bota. Lamusa.
Mamy dwa koła, nie?
Aha, one po trzy i coś były.
No. Wiem się.
Bo tak wychodzi gdzieś koło pięćset sześćset za jedną grotę, nie?
No. Dobra. Mamy, mamy. Spać nie trzeba, bo tak mam dziewięć życia tylko. Tu, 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 tu. Odpalaj. Światełko.
Już. Tarcza antykryzysowa i dobra. Możemy dalej płynąć.
O nie, znowu te ryby.
Czekaj, coś jest na sonarze? Yy, no nic nie ma. Tu w tej jaskini powyżej byliśmy już. Teraz tu.
O Boże, dwie te ryby są. Boże, trzy są te ryby. Jest.
Ja dupia, ty.
Cztery.
Weź, nie osłabiaj mnie.
Pięć.
Z cicho.
Chodzi cywilizacja lepiej jest. Ty, czemu pięć życia straciliśmy?
Pływaj w cywilizację, bo są dziury.
A jest. Jest.
Już naprawiam. W cywilizacji?
Tak.
Dobra, może się uleczę w końcu.
Co za odgłosy.
Eee, gdzie się leczy, Redzie?
Moment, już. Taki ze skorupą pamiętam miał. Typ ze skorupą.
Mhm.
O, tu jest medyk. Pogadaj go.
Tu?
E, nie, nie, nie myszkę przypadkiem. <laughs> Myszką nikt nie gra.
Aha, no dobra. Git.
Dobra, co my tu mamy? O, mam snajperkę. Kurde, no jest mięsny bot też. Dylemat. Że boty hajsu nie mają, to jest ten problem. Bo byśmy mieli pieniędzy, byśmy ile mieli w czwórkę. A, ale ten bot sześć tysięcy kosztuje ten siak.
Ile?
No tu trzy tysiące dwieście kosztuje, a jakbyśmy w czwórkę grali, to wtedy... To z każdą post- z każdym graczem cena rośnie.
Aha.
Tak jest, czy nas stać? Mamy dwa... Yy, tysiąc... Tak, stać nas. Nie stać nas na snajperkę wtedy. Jak kupuję bocika?
ReDoX, a jak tak, weźmiemy snajperkę, to wtedy mo- Na dole jestem.
No chodź do góry, gdzie, gdzie, ty, gdzie ty poszedłeś?
To można wtedy pozabijać tych y, ludzi, tak?
Nie, to nie jest snajperka do strzelania ludzi.
Aha, no to ja bym wziął tego bota, ci powiem.
To, to, to jest broń do statku. <laughs>
Aha! No to tego bota dawaj.
No, no to bierzemy bota. Tik, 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 tik.
To...
Twoja kolej, już nie mam nic. Jestem goły i wesoły.
Dobra, gdzie to jest?
Do góry. A ty nie, czy nie przeszedłeś nawet?
Gdzie się tu włazi?
Do góry.
I no tu do góry. Tylko nie pomyl się, bo mam, mamy tylko kasę na to.
E, to... Dobra, co mam kupić?
No tu, to.
To czerwone tu?
No tak, to, to. Mięsny chlebek. Nazwijmy go. No i dobra. Jedzie za hajsu?
E, sześćset sześćdziesiąt cztery.
No to nie zrobimy interesu, bo szkoda. Dobra, jedź. Jedź stąd.
Dobra.
Bo nie atakuj ich przypadkiem. <laughs> Bo to źle się skończy.
Dobra. O, ręce od myszki daleko mam, spoko.
Aj. I, I mamy na szczęście ten. Mechanika drugiego.
A, no to elegancko.
No i gitara. Dobra. Palaj, światełko i lecimy na bossa. Może to będzie dobre chyba, myślę. trzydzieści minut jest. Ewentualnie zrobię cięcie przy następnym.
E, mamy dwa tysiące siedemset czterdzieści... No, dwa osiemset. Dobra, ja już ci mówię, co gdzie jest. Aha, <laughs> bot jest.
O, to ten bot. Przy tym bocie możemy ten wyłączyć silnik i włączyć tarczę, ile się da.
Tak?
Tak.
Dobra, e, celowanie zostawiamy, silnik wyłączamy, tarcza dwa. Dobra.
Bo nic innego nie możemy niestety już wyłączyć. Tylko na...
No nie, nie.
bot niech strzela, a my naprawiamy.
Jo.
Bot strzela?
Właśnie nie mam pewności.
Ty robisz na mózgu, strzelasz?
Hmm.
To jest. Gdzie, gdzie tego bota wciął? Może bossa nie wciął.
No właśnie, bossa nie ma. Nie mów, że trzeba mieć włąc- włączony silnik.
Serio? Cwanili się. No dobra, ciul, wyłącz tarczę i włącz silnik. Będę pływał głupi.
Ale bossa tak czy tak nie ma.
Serio? O, pojawił się.
O, jest. Dobra, czekaj.
No bo...
Próbuję włączyć silnik.
Dobra.
Jest?
Bot strzela w coś.
Ale coś tego, tego wci- A nie, jest, dobra. Dobra, ty, to my naprawiamy tylko.
Dobra, bym popłynął na środek jednak. Bym popłynął w środek mapy, uruchomię.
Dobra. Ja już uruchamiam, dobra. No, dawaj.
Dobra, maszyna stop.
Dobra.
Dobra.
Gita. Dobra.
Lecę z tarczą.
To nie naprawiajmy. Nie, mnie ten mięsny gościu tak <laughs> przeraża trochę.
No i to jest do cholery.
Ty.
No nic. Idę pływać. Nie głupa palić, pływać w kółko, żeby bot pływał, działał. Żeby boss działał. Odpadł motor i leci. Ech. Dobra, to takie słabe. Mamy dwóch majstrów.
No. Bo niech ten drugi majster niech się zajmuje dołem, a ja górą wtedy.
Mm, to tak to nie działa niestety.
Dobra. Gdzie to się dzieje?
No jakie to jest beznadziejne. Trzeba pływać, żeby bot, żeby boss był. Kiedy dwa są, pływają.
Dobra. Dawaj mięso.
Dwa bossy są.
Atakuj. Co kur... Co?
No, dwa są.
Mhm. Dobra, nie, ale idzie naprawianko, idzie. Dobra, to nic nie ma. No, ma, ej, git. Będzie taka, takie tempo, taka norma. To, o, dobra, to jest dziura. No to będzie elegancko.
No, do jutra.
To raczej da...
Tylko on tą zwykłą bronią będzie do jutra strzelał do cholery w to.
Ty! Mamy trzy koła prawie.
To dobrze.
Głębokości. Mamy dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt sześć.
No. Myślę, że raczej chyba nie zginiem przy tym bossie.
Nie, no to tylko, no. Nie.
Tylko by trwało wieczność, nim to zrobię.
No to będziesz musiał, <laughs> jak, te, jak, na, jak pokonamy tego bossa i będziemy dalej płynąć, to będziesz musiał cięcie raczej zrobić.
Tak.
Bo to będzie godzinny odcinek z We Need To Go Deeper.
To nie będę się żegnał ewentualnie, tylko sobie ciąg dalszy nastąpi.
O!
Mm, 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 mm.
Na przykład.
No ale mięsny, mięsny Edziu to naprawia.
Dobra. Jo, mięsny daje miodu.
Stara się.
Czekaj, ja nie mogę tego znaleźć teraz. Gdzie to jest? Aha, to jest u ciebie, ty.
Ja to się nie topię, o dziwo.
Nie, spoko, spoko, czekaj. E, dobra, aha, tu dobra, to było.
Jednak powiem, powiem ci jednak jako kierowca jest kijowo. Jak się nagrywa odcinek oczywiście.
No tak, tak wiesz.
Lepiej być majstrem, lepiej. Widzę, że się...
Mhm. E, jo.
Teraz już, teraz już w ogóle ja się nudzę, teraz naciskam w lewo i w prawo.
Dobra, pokazuj mi, co tam robisz. No, już dużo mu nie zostało.
Czyli damy radę, nie? O, o.
No raczej nie, nie widzę innej opcji raczej.
Nie, no już ma końcówkę życia. Jak zginiemy teraz, to bym, nie wiem, coś stanie. Gdzie Lipton Ice Tea tak zwany. Dobra, czekaj. Tu... Gdzie jest ten jeden... Ten jeden procent? Yy... Dobra. Aha, dobra, tu jest. Dobra.
Hmm.
O kurde, pięć, ty. Dobra, klep mięcho, klep, klep, klep. Dobra. Kurde, jeszcze jeden, gdzie to urodzia? Jo, urodzia wchodzimy.
Gdyby bot strzelał, z czegoś innego by strzelał. Byśmy na snajperkę mieli. No ale bot ważniejszy jednak.
No nie, bot daje dużo, ci powiem, naprawdę.
No. O, osiągnięcie. Ej, catching.
Tu. Jest! Mamy to. Ej, ja bym teraz przy tym obiedzie zakończył odcinek, część jedną z ten.
Właśnie nie wiem, czy oficjalnie kończy, czy po prostu je płynąć jak płynąć. Najwyżej jak się okaże, że będziemy dalej, to tylko podzielę go na pół.